W swoim życiu spotykasz wiele osób, ale nas spotykasz na każdym etapie swojego życia. Począwszy od noworodka,
Jostein Gaarder kiedyś powiedział: za każdym razem, gdy rodzi się dziecko, świat tworzony jest od nowa. To właśnie w oddziale noworodkowym pełnimy wiele ról.
Jesteśmy medykami.
Psychologami.
Bywa, że jesteśmy koleżankami.
poprzez życie dorosłe,
Pracując na izbie przyjęć, wykorzystasz wiedzę zdobytą na uczelni przy pracy z pacjentem. Nauczysz się stawiać diagnozę, podejmować szybkie, właściwe i trafne decyzje.
aż do późnych swoich lat.
Zakład opiekuńczo-leczniczy i oddział medycyny paliatywnej to miejsca, w którym Twoja empatia ma znaczenie. Tu nauczysz się, czym jest wsparcie pacjenta w wieku senioralnym i jak zapewnić mu komfort życia.
Pamiętaj, że w pielęgniarstwie istnieje możliwość rozwoju, awansu. Bycie pielęgniarką oddziałową to wielkie wyzwanie.
W przypadkach losowych też jesteś z nami, pielęgniarkami.
Zatrudnij się u nas. Nasz szpital daje możliwość rozwoju i zdobycia wysokospecjalistycznej wiedzy poprzez asystowanie do zabiegów w znieczuleniu. Z nami rozwiniesz umiejętności manualne niezbędne do pracy na bloku operacyjnym.
Na naszym oddziale łączymy młodość z doświadczeniem. Tutaj zawsze możesz liczyć na wsparcie merytoryczne, jak i praktyczne.
Współczesne pielęgniarstwo to samodzielny zawód medyczny, to troska o drugiego człowieka, odpowiedzialność i umiejętność pracowania w zespole. To podejmowanie właściwych decyzji i praca zespołowa. Dlatego zapraszamy Was do grona pielęgniarek Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia.
W naszym zawodzie podstawa to profesjonalizm, wiedza, a doświadczenie zdobywamy na ścieżce rozwoju zawodowego.